Nie musisz zasłużyć na jedzenie. Nie musisz iść na siłownię czy biegać przez godzinę, aby spalić ten kawałek czekolady. Jedzenie nie jest Twoim wrogiem. Jedzenie jest Twoim budulcem, jest Twoim przyjacielem. Jedzenie przede wszystkim ma służyć Tobie, a nie odwrotnie. I z takim przesłaniem chcę rozpocząć nowy film z serii Żyj Lepiej, w którym porozmawiamy właśnie o tym, jak podejść zdrowo do odżywiania. Jest to bardzo ważny temat, więc zaczynamy.
Eyes up now. If you never fall, you don't change at all.
Kobiety, szczególnie kobiety, są bombardowane różnymi rodzajami kanonami piękna, które zmieniają się tam co dziesięć piętnaście lat. Za każdym razem jest promowana inna sylwetka, jest promowany inny rodzaj ciała. Wybierane są akurat modelki z jakimiś takimi bardzo ekstremalnymi, można powiedzieć, ciałami, które potem normalne, standardowe kobiety, żeby doścignąć ten ideał piękna, naprawdę muszą bardzo dużo włożyć pracy. I teraz na przykład modne są ogromne kształty, duże pośladki, duże piersi. Wcześniej, jak ja byłam nastolatką, to to były takie totalne szczupłe um, kształty Kate Moss, gdzie bardziej takie chłopięce przypominały. Były też swojego czasu takie bardziej umięśnione, atletyczne. To się po prostu zmienia, tak co dziesięć piętnaście lat promowane jest coś innego. I my jako kobiety często wpadamy w te sidła i dajemy się ponieść temu i zaczynamy porównywać siebie do tych nierealnych sylwetek, które albo zostały wytworzone za pomocą chirurgów plastycznych, albo po prostu ktoś ma taką budowę ciała. Więc potem, żeby wyglądać podobnie, naprawdę trzeba włożyć bardzo, bardzo duży wysiłek. A to nie o to chodzi tak naprawdę w tym życiu. My też nie powinnyśmy się za bardzo tym przejmować, co jest promowane, tylko cieszyć się swoim ciałem, cieszyć się życiem, cieszyć się jedzeniem i celebrować tak naprawdę każdy, każdy dzień. I żeby tak rozpocząć, to chciałabym tylko napomknąć o takim bardzo ważnym aspekcie, o liczeniu kalorii, bo spotykam się z różnymi komentarzami tutaj u mnie na kanale. Ja nie jestem dietetykiem, nie jestem personalnym trenerem. Ja po prostu mówię z mojej perspektywy normalnego człowieka, który tak jak Wy ma swoje jakieś takie up and down i szuka różnych odpowiedzi i chcę się podzielić z Wami tym, co ja odkryłam i co faktycznie działa i jak to działa. I chcę Wam wyjaśnić, jak podejść do jedzenia i jak traktować też siebie. Chcę właśnie powiedzieć o kaloryczności, bo właśnie komentarze padają, że im mniej się je, tym się szczuplej wygląda, tym się lepiej wygląda. A to nie tędy droga tak naprawdę, bo to jest głodowanie siebie, to jest traktowanie siebie jako wroga swojego ciała, jedzenie, wszystkiego wokoło. Więc chcę wytłumaczyć taką skalę spalania kalorii, gdzie sześćdziesiąt pięć Tego, co jemy w ciągu dnia, idzie na podtrzymanie naszych życiowych funkcji, jak na przykład oddychanie, jak na przykład pompowanie krwi, jak na przykład praca serca, praca jelit. Wszystko to, co się dzieje w naszym organizmie, potrzebuje aż sześćdziesiąt pięć procent zapotrzebowania kalorycznego. I sześćdziesiąt pięć procent tego, co jesz, jest potrzebne, aby przetrwać, aby w ogóle żyć. dwadzieścia procent polega na spalaniu tego, co robisz w ciągu dnia, takich podstawowych czynności, podnoszenie ręki, drapanie się, e, czesanie włosów na przykład. Cokolwiek robisz w ciągu dnia, nawet pójście do toalety czy umycie naczyń, to potrzebuje dwadzieścia procent energii, którą dostarczasz wraz z pożywieniem. dziesięć procent idzie na samo trawienie. Trawienie jest takim procesem bardzo, można powiedzieć, pracochłonnym dla organizmu i on potrzebuje aż dziesięć procent tego, co zjada, żeby tak naprawdę mogło to wszystko normalnie strawić. Dlatego też często osoby, które zjedzą bardzo obfite posiłki, są śpiące po, bo twój organizm mówi: ok, teraz potrzebuję dużo energii, żeby to wszystko strawić. Więc zostało nam pięć procent. Co teraz z tym zrobić? Te pięć procent to jest właśnie Twój dodatkowy trening. To jest trening, w którym wykonujesz cardio, gdzie idziesz na siłownię, masz zumbę, masz jakieś klasy i tak dalej, skac-, skaczesz na skakance, tańczysz. To jest te pięć procent. I teraz możesz sobie powiedzieć, ok, skoro leżenie i samo życie to jest sześćdziesiąt pięć procent, to nie muszę tak naprawdę nic robić. Nie. Ćwiczenia są bardzo zdrowe. Chodzi tutaj o to, że podnosi Twoją kondycję, że wpływa dobrze na Twoje serce, na pracę mózgu, na ogólnie Twoje ciało, budowanie tkanki mięśniowej, wzmacnia Cię, jest Twoją taką zbroją, gdzie Ty potem z roku na rok, jak będziesz już starszą osobą, to wtedy będziesz się czuła dalej dobrze w swoim ciele, dalej będziesz miała mnóstwo energii, dalej będziesz się czuła fantastycznie. Więc ćwiczenia są nie po to, żeby spalać w sumie kalorie, chociaż one dadzą Ci taką możliwość, bo pracowanie nad tkanką mięśniową spowoduje, że Twoje ciało się stanie takie bardziej jędrne, takie właśnie jakie chcesz, aby było. Bo są osoby, które są na dietach bardzo niskokalorycznych i one są na przykład szczupłe, ale to się na to mówi skinny fat, czyli są chude, ale są takie obtłuszczone, nie wiem jak to nazwać po polsku inaczej, że po prostu widać, że to ciało jest po prostu takie chudziutkie, ale takie wiotkie. A tutaj chodzi o to, żebyśmy my czuły, że mamy ten power, że mamy energię do działania. Dlatego warto zadbać też o to, aby ćwiczyć i to jest dla Twojego zdrowia. Dla zdrowia jest również odpowiednia kaloryczność, bo żeby przytrzymać Cię przy życiu, jeżeli jesteś osobą, która przypuśćmy waży tam sześćdziesiąt kilogramów, Ma metr siedemdziesiąt, przypuśćmy, musisz zjadać około dwa tysiące kalorii, tak żeby utrzymać wagę. To jest taka normalna kaloryczność, żeby na wszystko Ci wystarczyło i żeby normalnie żyć, funkcjonować i żeby mieć energię. Więc jeżeli Ty masz inną wagę, to po prostu wejdź sobie na kalkulatory. Jest dużo kalkulatorów, które obliczą Ci, ile powinnaś zjeść. O, fabryka siły na przykład. I wychodzi mi, że moja podstawowa przemiana materii to tysiąc trzysta jedenaście, żeby utrzymać mnie przy życiu, abym normalnie mm, funkcjonowała, czyli taka całkowite zapotrzebowanie to jest dwa tysiące dziewięćdziesiąt siedem kalorii. Tyle powinnam jeść, aby utrzymać wagę. I teraz przypuśćmy, jak chcę sobie schudnąć, chcę na przykład stracić dwa kilogramy, no to sobie obcinam na przykład dwieście trzysta kalorii i wtedy robię na przykład tysiąc osiemset, tysiąc dziewięćset kalorii, żeby właśnie zrobić sobie redukcję. Redukuję moją kaloryczność. Możesz jeść wszystko, co potrzebujesz, co chcesz, ale jeżeli mieścisz się w swojej kaloryczności, jeżeli albo redukujesz, czyli zmniejszasz o tam dwieście trzysta kalorii, to i tak, i tak będziesz chudła. I tutaj nie chodzi o to, żeby na przykład jeść tylko i wyłącznie czekoladę, czyli przypuśćmy zjem tyle czekolady, aby zmieścić się w moim zapotrzebowaniu i jestem szczęśliwa. Nie, tutaj chodzi o to, żeby dostarczyć paliwo swojemu organizmowi. Węglowodany, zdrowe tłuszcze oraz przede wszystkim białko. Ja kiedyś jadłam więcej węglowodanów niż białka. Białka dostarczałam bardzo małe ilości i nawet jedna osoba mi tutaj napisała: Aga, czy Ty dostarczasz właściwej ilości białka? Ja wtedy tak sobie myślę, okej, trzeba to sprawdzić, trzeba to policzyć. I nie. Żeby dostarczyć odpowiednią ilość białka, teraz naprawdę się tutaj woję i troję, bo zależy mi na budowie tkanki mięśniowej. Tkanka mięśniowa rośnie bardzo wolno i to jest proces bardzo mozolny. I jeszcze wcześniej się zastanawiałam, chodzę na siłownię i nie widzę takich efektów, jakie bym chciała. A tutaj chodzi o to, żeby podejść właściwie do odżywiania, do swojej diety, żeby przestać siebie głodzić, żeby przestać siebie katować. Więc jeżeli Ty wpadłaś w takie koło, że musisz jeść mało, aby być szczupłą osobą, albo nie możesz jeść tego, nie możesz jeść tamtego, to Ty pracujesz nad to, aby mieć zaburzenia odżywiania i potem będzie się pojawiało w Twoim życiu takie coś, że będziesz miała napad na coś i będziesz musiała to zjeść, choćby nie wiem co, nie będziesz tego w stanie kontrolować, bo Ty głodzisz siebie, bo Ty katujesz siebie, swoje ciało, swoją duszę, po to, żeby być szczupłą osobą. A szczupłą osobą można być jedząc. Można być szczupłą, zdrową osobą, jedząc zdrowe, fajne, dobrze zbilansowane posiłki i wcale nie musisz rezygnować z czekolady, wcale nie musisz rezygnować z kawy, z pizzy, makaronu. Możesz to po prostu wszystko wpleść w swoje zdrowe odżywianie, szukać zdrowych alternatyw i spojrzeć na jedzenie właśnie jako na Twojego przyjaciela, a nie jako wroga, bo on Cię przytrzymuje przy życiu. My potrzebujemy jedzenia i dla mnie te wszystkie sposoby odżywiania, surowa dieta, dieta owocowa i jakieś inne diety, <laughs> które stosowałam będąc młodą osobą i ogólnie takie diety na chwilę, to jest tylko katowanie siebie. I myślę, że trzeba zacząć patrzeć właśnie na jedzenie jako na budulec swojego ciała, Jako cegiełka po cegiełce. To tak jakbyście chcieli zbudować dom, piękny, cudowny dom, ale zamiast da- dać na przykład na ścianę sto cegieł, wydajecie tylko dwadzieścia i dziwicie się, czemu to nie działa? Czemu nie mam domu? Czemu ten dom nie jest postawiony? Czemu te mury nie są takie, jakie ja chciałam, aby były? Musisz dać więcej cegieł. Właśnie tak samo jest z jedzeniem. Musisz dać więcej tych cegiełek, białka, węglowodanów, tłuszczy, żeby Ciebie budowały, żebyś miała energię do życia, żebyś miała chęć do życia. Pamiętaj, że nie musisz zasłużyć na jedzenie. Nie musisz spalić tego batonika, biegając przez godzinę, robiąc jakiś wysiłek. Jedzenie to nie jest Twój wróg. To jest Twój przyjaciel, to jest Twój budulec. Jeżeli podobają Ci się takie filmy, zostaw mi łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!